Poci mi się czoło.
No.
Mu się pociszoło, a to jest zwyczajny wieczór w naszym pięknym barze. Każdy z nas. Jest to sezon karnawałowy i będziemy dzisiaj grać w karty, bo kto gra w karty, ten ma łeb obdarty. A nasze maski są taką metaforą naszych charakterów, ponieważ jest tutaj z nami Daniel Czarny Mściciel. Jest również z nami Poomcz, niebieski smerfoholik. Puszcza smerfne hity na każdej przerwie, jak chodzi na studia. O, smerfetko. Jestem też ja, Bratek Kwiatek, mam nie wiem jaką w sumie maskę fioletową. To każdy wie, o co chodzi. Nie jest też Moron? Yy, pomagier Czarnego Mściciela, tylko że ma troszeczkę pazur. Także jakbyście już nie zauważyli, to jest to Liar's Bar w prawdziwym życiu. Co prawda yy, za granicą i kurwa gdziekolwiek indziej zrobili to dziesięć razy lepiej, ale na nasz budżet
Jest zajebiście.
<laughs> Jest
jest zajebiście.
<laughs> Jest zajebiście.
zajebiście.
Jest zajeb... Nie chcę widzieć żadnego komentarza, co to kurwa jest za syf. To jest nasza trollownia, to znaczy pokerownia. Dzisiaj jest pokerownią. Jutro, kto wie, może będzie trollownią znowu.
Trollownią.
A może pegingownią, a
Siłownią.
Siło, siłownią.
może...
To, to jest najmniej prawdopodobne.
A może siłownią? <laughs>
Zasady są bardzo proste. Mogę ja, bo będzie szybciej.
Czarny Mścicielu, jak będzie to twój odcinek, to będziesz sobie tłumaczył wszystko od dechy do dechy, a ja powiem tak, że no gramy w Liar's Bar, to każdy wie, o co chodzi. Tak, mamy tutaj karty, gramy samymi figurami, bo mamy po sześć każdej figury, plus asy. Plus dwa jokery, które działają jak dzikie karty, więc można je wsadzić tak naprawdę za cokolwiek. No i mamy to w głowie, że ile ktoś może wystawić, albo kto ma w, danym, w danej ręce ile tam mniej więcej powinien mieć tych kart. No jak uważamy, że ktoś oszukuje, to ja mówię, haha, kłamca, czy jak mówimy, liar?
Kłamciu!
Kłamczuch!
Kłamciu!
Kłamczo!
Kłamczuch! I pewnie się zastanawiam, bo mamy...
Tak, jest to Liar's Bar i podeszliśmy do tego tematu naprawdę...
Nie spoileruj.
Poważnie. Po co ta kostka?
Zaczynamy to.
To ta kostka jest na to.
E, Ci.
To jest coś takiego, że pierwszy to jest as, król, królowa. Czyli jeden as, dwa król, trzy królowa, cztery as, pięć król, cztery, sześć królowa.
Dobra.
Dobra.
Git, ty bratku rzucasz?
Tak.
Ale może przed tym ja bym polecił podnieść bębenek, tylko kurwa nie puszczajcie go.
Co ty robisz?
I zakręcić parę razy. I bardzo powoli wsadźmy go z powrotem, bo to są pistolety na wodę.
Dobra.
Stół królowych.
Karty wykładamy przed siebie, pamiętajcie.
Ja sobie tu pokażę do kamery.
To kto zaczyna może?
E, najstarszy.
Jesteś starą pindą, jedziesz.
Po magierze czarnego myśliciela, dlaczego jestem taki niemiły?
Ej no, kurwa!
Panie szefie, pan najstarszy jest! Chluba panu, ta!
Dzięki.
Dobra.
Zdradzę go przy najbliższej okazji.
Królowa.
Teraz Poncner Fan.
Nie, naprawdę.
No dobrze, no mogłeś się sobie brać inną nazwę, no.
Ej, bądź pamiętaj. Królowa.
Dwie królowe.
Taki będę.
Królowa.
Uuu, abrakadabra, czary mary, wykładam jedną królową, stary.
I co teraz mam czarnym myślicielu?
Dwie królowe.
Ej, teraz jest stres, co?
Mm.
Przecież tak mieszam te karty, że już nie wiem, co ty chciałeś zrobić.
No wiem, bo patrzyłeś mi w karty!
Nie.
Smerfie.
Głupi. Leków dzisiaj wziął.
<laughs> Co? Nie przezywamy przy tym stole.
To jest kulturalny bar.
Jedna królowa.
Jedna królowa?
Tak.
Dwie królowe.
O.
Jedna królowa. Co teraz zrobisz? Czy gramy od nowa?
Dwie królowe.
Kłamca!
Nie wierzę, że to powiedział! Nie wierzę, że to powiedział!
Dwie królowe?
Dwie os- To gdzie którą kurwa kartę?
No, no to i to.
Ej, układajmy
To
Te dwie u
ładnie,
i to.
góry. Te dwie ostatnie.
układamy ładnie. Te dwie były u góry, tak. O, w mordkę jeża!
O!
Uuu.
Widzieliście, co chciał zrobić? Smerf jebany?
Nie.
Chcia...
Ej!
Złapał tak, o!
O, obie, obiecuję, ja myślałem, że brałem z góry.
Tak, o, no kurwa, dwie karty, no wyciągam dwie karty.
Dobra, twoja wina, panie czarosz...
My bad.
Pa,
Władco.
Panie cza, panie cza, panie cza.
panie Ferdku!
Panie czarosztycu, ja jestem tutaj czarodziej.
Może teraz wyjaśnij, o co chodzi.
Ty kapiszony. O, poczekajcie, muszę rzucić.
Skanował w kasynie.
Tak.
Tak.
Trzy. Queen's Table.
Dwie królowe.
Dobrze, to dwie królowe.
Dobrze.
Wiesz, jaka jest taktyka w Liar's Bar, nie?
Nie wiem, jedna królowa.
Chcesz mnie znowu ten?
Nie?
A może?
Nie.
Dwie królowe?
Nie. A dasz jeszcze jedno?
Nie.
Okej, dobra. A bym cię sprawdził.
Ustawię to ładnie.
Jedna królowa.
Panie zły.
Trzy królowe.
Dwie królowe.
Okej.
Kłamca.
Tak? Pup. I pup.
No, te, te jokery są naprawdę.
Strzelaj, pan zły!
Panie zły.
Strzelaj!
I've died many times before.
O!
Uaaaa!
Kurwa.
O!
Jakoś zbyt odważnie żeś to zrobił.
Uaaaa!
On wiedział, on patrzył.
On ma patrzył na...
<laughs> Pa, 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 patrzył.
Dobra, Smerf Krupnik, dawaj.
Ej, stół asów. Ja pierdolę, widzowie, patrzcie, jakie mam karty.
Teraz, bratku, zaczynasz.
As.
Dwa asy.
Hmm.
Jeden as. Jeden as! Ahaha! Ahaha!
Dwa asy. Ktoś chce umrzeć. As.
Mam dla was zagadkę, gdzie się podziały me asy? Pasy! Ponieważ teraz wykładam trzy asy.
Trzy asy. Kogoś jebło na głowę.
O nie, to pan podsumowator. A teraz ja dam rymowankę.
Dobrze.
Głupek, głupek, żul.
A ja jestem cool. <laughs> I cztery asy.
Dwa asy wykładam na stół.
Jeden as.
O.
Bo myślałem, że to jest stół król i pod królem.
Nie wiem, nie wiem, jak coś, ja bym to sprawdził tak dla pewności, bo coś czuję, że tam jest po prostu jeden król i się zajebał w akcji.
Poncz, no.
Nie mów tego.
Poncz? Czy to był blef?
Ale to można, można właśnie, tylko poncz możecie sprawdzić.
Czy może nie?
Tylko poncz. Ale on już raz przejechał po mnie.
No to... Sprawdzisz mnie?
Trzy asy.
No popierdoliło cię chyba.
O!
A.
O! O!
I król.
A.
O! Wystawiłem dokładnie tak samo.
Okej, well, e, na pewno nie umrę za pierwszym razem.
To jest tak bardzo gorsze niż w zwykłym
Wow.
O kurde, no jeden no.
Liar's Bar.
Bo wiemy, jaki to ma huk po prostu.
Ja, ja czuję, jak mi się zało...
Czyli jak?
Ja...
Jeden, jeden, jeden.
Zero. Uwaga, rzucę kostką. A S M R kostką. No kurwa, cicho.
Bang, bang, bang. Sorry. No rzuć pan tą kostką w mordę jeża.
Sześć.
Sześć.
Dobra, królowa.
Królowe.
Moja tutaj.
Jedna królowa.
Ale on tak zawsze robił, jako pierwsza karta też w grze.
O nie, o nie, chyba zjebałem.
Tak.
A strzelić się w mordę bardzo nie chciałem.
Okej.
Panowie kochani, to chyba już koniec. Chyba będzie bardzo po mnie. Proszę, umyjcie po mnie spodnie.
O!
Och.
Jeden. Kurwa, mogę wyrzucić coś innego, ale
A
Asy!
jeszcze raz.
ty!
Asy. Asy.
Jeden as.
Jeden as.
Robi się
Wiedziałeś, że stykami, stykami się kolanami?
Dwa. Wiem. Rafał Świnia.
Wystawiam asa, moi kochani. Jeżeli sprawdzicie, zostaniecie całkiem sami.
Nie, Świnia Sławek. Teraz się nauczył. He, he has learned his lesson.
Tak, tak.
Nie, ja myślę, że nie. O.
Patrz odważnie, kurwa!
Strzelę se w mordę, panie drogi!
Jakieś ostatnie słowo. O! Nie rób tak, kurwa!
Nie, nie, kurwa, pojebało cię!
On dalej z ketchupem będzie jadł pierogi.
Wy będziecie oblani ketchupem, jak zrobię.
Dobra. Jezus.
Dobra, może ktoś umrze, bo chcę zrobić przerwę i zajarać.
Kolejna kostka. Panie mścicielu, gramy asy znowu, kurwa. I nie ma przerwy.
A czyja to wina? Słuchaj ty, kurwa.
A moja?
Spójrz mi się w oczy.
Co kurwa?
Co? Co? Słuchaj, weź opierdol.
Arbuz, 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 a dobra.
I raz strzeliłem tylko.
Tak naprawdę.
Asy.
Ale się poczę, patrz, patrz, patrz.
Ponczu, zaczynaj, mój drogi.
Asy!
Dawaj porku. Dwa asy.
Ja mu nie wierzę.
To trzy.
Ja mu tym bardziej nie wierzę. Nie wierzę mu!
Sprawdź.
Trzy asy.
A sprawdź go, a sprawdź go.
O?
Trzy asy.
A sprawdź go, a sprawdź go.
Jeden as.
Kurwa.
Sprawdź go!
As.
Sprawdzam. Fuck!
<laughs>
Jakby, poczekajcie, oprócz tego Jokera, nie? Moja talia.
No cóż, pewien nadszedł kres w naszej rozgrywce i Moron dzisiaj zawiśnie na frytce.
A to na... Na ostatnią, tak?
Nie musi mieć sensu to moje zdanie, bo dzisiaj Moron dostanie lanie. Kurwa, jak pod... O!
O!
Jednak nie dostał, cóż za szkoda, ale następnym jego miejscem pobytu będzie podłoga, gdyż umrze. Jej! Udało się! Udało się! Dziękuję! U uwaga, kolejna kostka. Kur... Trzy!
Jest! Królowa!
No znowu, a gdzie where król?
Ty zaczynasz.
Ach. No tak.
O! A.
Dwie królowe.
Hmm.
Co? To jest stół królowych.
No.
Królowe.
Dobrze.
Tak, dlatego sprawdzam.
Nie wiem.
Yes!
Strzelaj!
No dobrze, to może umrę w końcu śmiercią nienaturalną, ale przynajmniej nie będzie to ostatnia rzecz, jaką zrobię.
Yes! Oj, o.
Czas na losowanie! Dwa króle.
Króle! O, finally!
Miałem zrymować, ale to by bardzo nie miało sensu.
Jeden król.
Ja też. Sprawdź go!
Nie.
Sprawdź!
Sprawdź mnie! Sprawdź mnie!
Czuję!
Sprawdź mnie! Sprawdź mnie!
Śmierdzi kłamstwem!
Mmm, tak.
Kłamstwem!
I wodą z pistoletów.
Tak, o.
O!
Tak naprawdę to śmierdział prawdą, no oszukałem cię
Czemu?
No, widzisz.
bezlitośnie. Słuchaj, może coś powiesz?
Ej!
Się spierdziałeś?
Ze strachu.
Kurwa!
Jaka kość?
To ja muszę rzucić, nie.
No właśnie.
Nie.
Dwa.
Sześć.
Królowe.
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 Dwie królowe.
Sprawdź.
Sprawdź.
No sprawdź.
Aha.
No sprawdź.
Sprawdź mnie.
Sprawdź, sprawdź.
No dlaczego?
O!
O, o, a!
Jest.
No masz rację w sumie.
Jo, jest.
Dziękuję, chłopaki.
Nie!
Ej!
Na chuja tasuję te karty, kurwa?
Zwycięstwo. Dobra. Moronie w koronie. Czy jesteś gotów pozbyć się swoich galotów?
Chciałem ci
Kiedy galotny spadną dziś ze mnie,
Ale patrzy tam.
będziecie wiedzieli, co w zaświatach drzemie.
Aaaa! Fuck off!
Mniej tasowania dla mnie.
A mogę rzucić kością?
A proszę cię bardzo.
A dzięki. Nie.
Panie...
O, dobrze.
Króle!
To ty masz jakiś skill issue w rzucaniu.
Dwa króle.
Trzy króle.
Dwa króle.
Jeden król.
Nie.
Tak!
No a.
No to...
No a.
Oj!
Ktoś mi podłożył asa.
O, a pa, panie Ferdku, to ja tam wcześniej nie było!
Ktoś mi podłożył asa.
A weź może w drugą stronę, ja już nie żyję.
Będziesz miał...
Wszyscy święci balują.
W niebie!
Nie naciągnęło się porządnie. Jeszcze raz strzelę. Wszyscy święci balują.
Ci balują! O, hell no! Dobra, no to co, Ponczu? Wielki finał.
Wielki finał.
To ja rzucam. Cztery! Co było cztery? W duchu, Moronie.
Dobra, e, King.
King.
W sensie, że król.
No cóż, nie dziwne, że jestem w finale, ponieważ to jest Beginner's Luck oraz mój e, odcinek, więc...
Trzy.
No, to dawaj. To, to dawaj!
Ale króle, tak?
Ale króle, no.
Na pewno.
Tak.
No dobra. To jeden król.
To jeden.
No, a... A?
Nie, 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 nie.
Król.
To król.
To, to nie jest król, ale nie sprawdzaj lepiej. Dla twojego dobrobytu.
To król.
A mogę to sprawdzić?
Możesz.
Ja nie żyję.
Ale powiedz mi, co tam... Tak? Sprawdzić go, czy? Czy coś ci cieknie tu? Ty, ty, ty.
Sprawdź, sprawdź.
Dobra, sprawdzę.
Sorry.
A jaka to talia?
<laughs> Król.
Sorry.
O, kurwa mać, dobra, okej, to... Mm, to tasujemy. Dobra, cztery, co było po cztery króle?
Baran, baran, baran.
No dobra, to teraz ja pierwszy. Dwa hasy.
Jeden as.
Trzy osy. I musisz mnie sprawdzić.
Cztery asy?
Bo nie mam rąk.
No to sprawdzam.
To były trzy asy.
A ja też miałem trzy asy.
Ale pierwszy! <laughs>
Też miałem trzy asy, ale mnie wyrzucili z klasy.
O, kurwa.
O, to nie miało sensu, ale nie mogłem wpaść na nic lepszego. Po całym bratku. O. Królowie.
Co są królowie?
Królowie, tak.
Dobrze, królowie, tak, tak jak wcześniej. No dobra, to teraz ty pącz. Królowie.
To jeden król.
To jeden król.
To dwóch króli.
To dwóch.
To dwóch i musisz mnie sprawdzić. No, widzisz jak ładnie.
Chciałbym...
Ale nie obok mnie tam.
Kurwa.
Co się kurwa powie?
Obok Morona!
Ej! Ej! No! On jeszcze żyje.
Ej, masz, ja, masz jaja, że mnie pierdolić, a... Oh fuck. Ej.
Już lepiej?
Tak.
Okej. Pięć!
Królowie.
Królowie.
Och, dziękujemy, duchu.
Dwa króle. Jeden król.
Jeden król.
Masz dwóch króli, prawda?
No.
Okej, to trzech króli.
Dwa króle.
No i muszę ci sprawdzić, prawda?
Musisz mnie sprawdzić.
Nie masz dwóch króli, prawda?
Mam dwóch króli.
Oczywiście, ja mam król... O!
Aj, aj, aj.
To jest tak bez sensu.
Okej, patrz. Czy dajesz mi tę wygraną? O kurwa, nie dajesz? Chuju! Trzy.
Trzy, czyli królowe.
Królowe. Dobra, to teraz możemy tylko po jedną, ponieważ e, jesteśmy troszeczkę pi...
Za dobrzy jesteśmy.
Za dobrzy, za dobrzy jesteśmy, tak.
Dick is shooting me.
Co? Hmm, nie.
A dla mnie gdzie?
Królowa.
Nie. Sprawdzam cię. I bardzo dobrze, że to zrobiłem.
Kurwo.
Jezu.
Sorry, wyciągnęliśmy wam prawie wszystkie królowe.
Dlaczego? Dobra, Jezus, jak ja przegram, kurwa, jak ja przegram. Ten mnie jebnął tak fajnie. Powiedz.
Wygrałem. Jestem lepszy w, w granie.
Zupę jedz.
Nie mam zupy. Yy, następny odcinek będzie u Daniela, jeżeli kiedykolwiek ożyje. Nie, to nie może być tak, bo on nie ożyje. Yy, następny odcinek nie będzie. Przejmuję ten kanał. Do następnego. Wiecie, kim jest Grażyna Żarko?
No oczywiście, to jest moja ulubiona aktorka.
Wiemy. Mm. Jak to aktorka?
A to nie była ta tu, tu...
Przepraszam, to jest postać.
Dziś porozmawiamy o grze Ang- Ang- Angry Birds.
Angry Birds. A to ona.
Wiecie, co tam się robi? Tam się naciąga ptaka i się nim strzela.
Ale to postać.
A wiecie, a wiecie, a wiecie w co ludzie grają w Węgrzech? W Angry Birds.
Angry Birds?
<laughs>